Położyłem się spać wcześnie, lecz myślenie o Ojcu Pio nie dawało mi spać. W końcu wziąłem za słuchawkę telefonu, zadzwoniłem do Saltamerandy i powiedziałem, ten zakonnik nie daje mi spać. Czy pojechał do San Giovanni Rotondo? Co się z nim stało? Obejrzyj. To jest piękne, Ojciec Pio po prostu kolejną duszę po prostu ratuje. Też chce twoją duszę zdobyć Ojciec Pio. Po to jest też ten kanał, po prostu, aby zdobywać duszę dla Ojca Pio. Pomóż mu. Codziennie wstawiam nowe historie o tym wielkim świętym, więc co? Zasubskrybuj kanał. Bądź na bieżąco z Ojcem Pio. Wtedy też, jeżeli pierwszy raz subskrybujesz kanał, będziesz włączony w intencję najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Piękna też sprawa, zaproś znajomego do obejrzenia kolejnego odcinku, kolejnego, czy tego, czy innego, aby on był włączony. Jeżeli on obejrzy, będziesz ty i on włączeni, wasze imiona będą wpisane w intencję najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Jest piękna, piękna sprawa, aby zdobywać duszę dla Ojca Pio. Dzisiaj mamy bardzo ciekawy kolejny odcinek, jak Ojciec Pio puka do duszy Francisco. Jak on zdobywa tą duszę powoli, jak łaska działa. Przecież wczoraj mówiliśmy o tym, że Ojca Pio, dlatego Francisco co nie dawało spokoju zdjęcie Ojca Pio. Ciekawe, jak Ojciec Pio potrafi przez zwykłe zdjęcie, przez zwykły swój obrazek zdobywać duszę. Jak to jest, tutaj ileż to łask musi być. Ileż tutaj musi być, no dobra, przecież sobie wyobraźmy, żadne zdjęcie złego człowieka, czy jakieś niemoralne, czy jakieś gwiazdy, tak nie porusza, tak nie zmienia człowieka, tak nie zastanawia, jak takie proste zdjęcie Ojca Pio i parę historii opowiedzianych, co? Dla niektórych powiedzieli fanatycy opowiadają te historie, ale jak to jest? To porusza duszę. Tutaj łaska działa. Tutaj przez to działa łaska. I tak nawet przez taki filmik może działać łaska. Przez takie coś, co ja tutaj robię. Owego wieczoru, kontynuuję historię, wróciłem do hotelu pełen niepokoju. Czytamy Lorenzo Legiego. Wróciłem do hotelu pełen niepokoju. Więc wczoraj on był ze znajomymi, tam mi opowiadali o ojcu Pio. I on wraca do hotelu pełen niepokoju. Niespokojnych myśli. Przez całą noc nie zmrużyłem oka. Przewracałem się z boku na bok, myśląc bezustannie o ojcu Pio. Jego twarz ze zdjęcia, które zobaczyłem na okładce książek, ciągle stała mi przed oczami. O 5 rano zdarzyło mu się coś, co uczyniło mnie jeszcze bardziej podnieconym, aż nie do wytrzymania. Kiedy próbowałem choćby na parę godzin zdrzemnąć się, zadzwonił telefon. A któż to może być o tej godzinie, pomyślałem.
Portier przepraszał mnie, mówiąc, że osoba ta nalegała, by ze mną rozmawiać. To jest coś niezwykłego. 5 rano telefon, czy tam, o której to było. A któż to może być o tej godzinie, pomyślałem. Portier przepraszał mnie, mówiąc, że osoba ta nalegała, by ze mną rozmawiać. Dobrze, w takim razie proszę mnie połączyć. Wściekły na to, to jest nie dziwne, to ktoś o któryś rano w środku nocy do kogoś dzwoni. Owym porannym mówcą był Ezio Saltameranda. Poznałem go kiedyś za młodu, później nasze drogi życiowe się rozeszły się. Zaczął mi opowiadać jakąś dziwną historię. Powiedział, że poprzedniego wieczoru, kiedy przechodził przez plac de Ferrari, owinęła go nagle fala zapachu Ojca Pio. Ten człowiek, Francisco, był sceptyczny wobec tych wszystkich cudów z Ojcem Pio. On wręcz tym gardził, mówił, że to jest niemożliwe, że to... Nie, to już było tego za wiele. Był wściekły po prostu. Był wściekły, że znowu jakiś gościu, teraz fanatyk, co poczuł zapach Ojca Pio, go teraz prześladuje, wcześniej zdjęcie, inni jego znajomi, co byli fanatykami. Co to jest? Rozłościłem się na dobre. Czym się pan zajmuje? Może sprzedawaniem perfum Ojca Pio? Tak był wściekły po prostu. Proszę mnie nie brać za szaleńca. Być może nim jestem, ale nie w tym wypadku. Jak już powiedziałem, przechodziłem przez plac de Ferrari, gdy nagle ogarnęła mnie woń tego świętego zakonnika. Zazwyczaj zdarza się to, gdy chce on coś ważnego zakomunikować. Zastanawiałem się, dlaczego przydarzyło mi się to właśnie w tym miejscu. To jest opatrzność Boża. Czasem nie wiemy, jak to jest, coś się nam już przydarzyło. Też Ojciec Pio tak działa w naszym życiu. Coś się zmienia, coś się przemienia. Tak Ojciec Pio zdobywa nasze dusze. Przeszedłem parę metrów dalej i zapach ustał. By rzecz sprawdzić, wróciłem się do poprzedniego miejsca i znów poczułem tę woń. Zacząłem rozglądać się wokół i na wprost siebie zobaczyłem duży afisz o pańskiej wystawie. Dla pewności powtórzyłem te same czynności kilka razy i zawsze, jak tylko stawałem przed tym afiszem, pojawiał się zapach. Wróciwszy do domu, kontynuował przez telefon Saltameranda. Nie zmrużyłem oka. Czułem, że muszę do pana zadzwonić, zawiadomić pana. To ciekawe, może Ojciec Pio wręcz ciebie wzywa. Może ciebie wręcz też jakoś tak zachęca, żeby zaprosić jakiegoś znajomego do poznania go. Opowiedzieć jakimś znajomemu Ojcu Pio. Może jakiś Ojciec Pio cię wzywa do jakiegoś małego gestu, żeby wykonać dla Ojca Pio. Może tego. Może coś jest, żeby się pomodlić za kogoś. Za jakąś duszę. Za jakąś sprawę. No, trzeba mieć zawsze na uwadze, jak Ojciec Pio nas tutaj puka do drzwi naszych serc, do naszych dusz po prostu. Czasem tak może być. Jakaś sprawa jest trudna. A czy się modlisz o tą sprawę? Może ktoś ciebie irytuje, nie wiem, w domu, czy tam w pracy. A czy się za niego modlisz? Może Ojciec Pio daje nam takie zadania, że właśnie potrzeba jakiejś modlitwy, czegoś tutaj zrobienia. Ciekawe, co?
Dla pewności powtórzyłem te same czynności kilka razy i zawsze, jak tylko stawałem przed tym afiszem, pojawia się kilka razy ten Saltamiranda. Wchodzi, wychodzi, czuje ten zapach, odchodzi od placu. To był gdzieś na placu, w nocy. To jest coś bardzo ciekawego. Coś takiego z piekła jakoś Pio tak działa, jak on przemienia po prostu, jak on tak puka do dusz. Wróciwszy do domu, kontynuował przez telefon Saltamiranda, nie zmrużyłem oka. Czułem, że muszę do pana zadzwonić, zawiadomić pana. Wytrzymałem do tej godziny, dłużej już nie mogę się pohamować. Oto powód mojego telefonu. Jestem pewien, że ojciec Pio pragnie się z panem zobaczyć. Musimy pojechać do San Giovanni Rotondo. Aż tak po prostu, ja nie wiem, po prostu osoby, którą kiedyś tam znałem z dzieciństwa, ten Sant'Armando go kiedyś znał, dzwonię w którejś tam w nocy, po prostu mówię, muszę do niego z nim porozmawiać, coś takiego po prostu. Wysłuchałem tej długiej historii, kipiąc ze złości. Sposób, w jaki ten mężczyzna przedstawił mi ją, był dla mnie nie do przyjęcia. Kiedy mówił o zapachach, chciałem nawet rzucić słuchawką. Ale coś powstrzymało mnie od tego. W końcu powiedziałem mu, nie mogę jechać do San Giovanni Rotondo, gdyż mam zbyt dużo obowiązków zawodowych. Właśnie wyjeżdżam do Mediolanu. Proszę zadzwonić do mnie w przyszłym tygodniu, to zobaczymy, czy znajdę trochę wolnego czasu. Co jest ciekawe, jak często my też pracą wykręcamy się od czegoś zrobienia. Często dzisiaj praca tak może zawolnić człowieka. To jest wręcz najważniejsza rzecz. Ludzie wręcz akceptują dzisiaj takiego materializmu doszliśmy, do takiej epoki, jak to mi jeden znajomy opowiadał, że ludzie mogą zaakceptować nawet tak w społeczeństwie dzisiaj, także ktoś zaniedba rodzinę dla pracy. To jest coś, praca to jest coś tak wielkiego. No, praca jest utrzymanie siebie, nie utrzymujemy się. Nie utrzymujemy się przecież z owoców na drzewach. Nie jest tak łatwo przecież, <laughs> ale nie mieszkamy w jakimś kraju tropikalnym, gdzie jedzenie jest po prostu tak na drzewach rośnie. No nie ma tak. Trzeba pracować oczywiście. Trzeba utrzymać się, ale to jest też, trzeba mieć dobre proporcje w tym. Proporcje właśnie. Ojciec Pio tutaj nam to pokazuje przez tego człowieka też. Jak on tutaj tak mówi, nie, nie, ja nie mam pracy tego. Tego, mam pracę, nie mam czasu dla Ojca Pio. Ciekawe. Czasem Ojca Pio można wzywać właśnie do tego, żeby, ja powiem, więcej się modlił w jakiejś sprawie. Zrobić jakiś większy gest. Może nam się nie chce, może jest to ciężkie, trudne. A zrób to. Zrób dla Ojca Pio, nie dla siebie, nie dla twojego komfortu. Ojciec Pio chce nas wyrwać z komfortu, w jakim często chcemy żyć, w wygodnictwie. To jest takie Jest piękne. Jest piękne, jak Ojciec Pio tutaj też przez tego człowieka pokazuje. Jeżeli on by nie pojechał do niego, do Ojca Pio, to co? Nie nawróciłby się. Musiał wyzbyć się odrobinę komfortu. Zmienić swoje plany. Ja czytałem kiedyś właśnie też, myślę, że właśnie czasem myślimy, że jesteśmy panami swego czasu. Nie, panami naszego czasu jest Pan Bóg de facto. On nam daje ten czas. On nam zadaje ten czas, aby dojść do nieba. A my też Ojciec Pio, więc Ojciec Pio tak jakby no, przez Pana Boga daje nam czas. Daje nam czas, żeby się zbawić. Żeby zbawić swoją duszę. To jest najważniejszy cel. Powinien to być nasz cel. Czy to jest twój cel? Zbawić duszę. Może masz cele, <laughs> ambicje jakieś wielkie. No, czy to jest zgodne z wolą Ojca Pio? Co się dalej dzieje? Nie było już co marzyć o zaśnięciu. Wstałem, obudziłem żonę i zaczęliśmy się pakować przed wyjazdem do Mediolanu. Myśli o Ojcu Pio i o tym przedziwnym telefonie nie dawała mi spokoju. Ciągle powracały do mojej pamięci. W Mediolanie czekało na mnie dużo spraw do załatwienia. Pochłonęły mnie bez reszty. Mimo to myśli o kapucynie ani przez moment nie przestałem mnie dręczyć. To jest ciekawe. To jest nie tylko ciekawe, to jest piękne. Po prostu jak Ojciec Pio chce złowić tą duszę. To jest coś takiego po prostu, jak Ojciec Pio chciał złowić tą duszę. Po prostu ja chcę twoją duszę złowić też. Może jesteś pogrążony właśnie w pracy, w tym. A Ojciec Pio mówi do twojej duszy. Ojciec Pio puka do twojej duszy. Wieczorem położyłem się spać dość wcześnie, lecz znowuż nie mogłem zasnąć. Myślenie o Ojcu Pio stało się moją obsesją. Coś takiego. Po drugiej nieprzespanej nocy poddałem się. Zrozpaczony zadzwoniłem do Saltamirandy i powiedziałem mu: ten zakonnik nie daje mi spać. Muszę do niego koniecznie pojechać. I tak umówiliśmy się co do naszej podróży. Ciekawe po prostu. Ten zakonnik nie daje mi spać. Musimy się umówić na tą podróż. Tydzień temu cię olałem. Tydzień temu olałem cię, Ojciec Pio, ale ty mi nie dajesz spać. Ty mi nie dajesz nawet tego. Tak Ojciec Pio chciał. Chciał zdobyć tą duszę. Chciał tak, no po prostu... Chciał tak zdobyć tą duszę. To jest niezwykłe. Jak Ojciec Pio puka do naszych serc. Do mojego też serca teraz o tym myślę, ja tak patrzę. To jest piękne. To jest piękne, jak mamy tak dobrego Ojca w niebie, jak Ojciec Pio. To jest piękne po prostu. Czy Ojciec Pio też jest tak, masz tak duże nabożeństwo do Ojca Pio? Powiedz, podziel się o tym. Może ty też miałeś taką historię. Napisz w komentarzu, później już sobie przeczytamy. Czy Ojciec Pio puka do waszych serc? Albo napiszcie też w komentarzach, jak zapukał do waszych serc. Jak poznaliście Ojca Pio.
Ciekawe, co? Jak poznaliście Ojca Pio? Tyle na dzisiaj. Piękna historia. Jutro zobaczymy, czy dojedzie do San Giovanni Rotondo. Czy się przemieni ten Francisco? Ojciec Pio nie daje mu spać. Podopieczni Ojca Pio. Dla nich mamy piękny prezent. Obrazek z Ojcem Pio. Pięknie patrzy się Ojciec Pio. Pięknie się patrzy, po prostu piękne są obrazki. Tu jest akt ofiarowania się. To jest dla tych, co wejdą pod opiekę Ojca Pio. Zostaną podopiecznymi. Tam jest link w opisie filmu. Czemu warto wejść pod opiekę Ojca Pio? Bo otrzymacie łaski. Chcę, żebyście jak najwięcej łask otrzymali i pomogli temu kanałowi, pomogli temu kanałowi w apostolacie, w zdobywaniu dusz dla Ojca Pio. Bardzo piękna sprawa, szczytna, wspaniała, aby zdobywać dusze, jak najwięcej ludzi pokochało tego wielkiego, wielkiego świętego. Po to to jest. Podopieczni Ojca Pio też wchodzą w intencje cotygodniowych mszy świętych o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio, więc oni po prostu otrzymują masę łask, wchodzą pod opiekę Ojca Pio. Po to to jest. Odmówcie teraz zdrowaś Maryi, dla was jest błogosławieństwo Ojca Pio. Nagranie.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Virginitas inviolata madre, te matrem pietatis, o pente clamitator, subvenias famulis, o benedicta tu, Gloria magna Patri, comparsit gloria.